Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie z targów sadownictwa i warzywnictwa, które w tym roku odbywają się w Kielcach. Dla Chemirolu to już kolejne spotkanie z naszymi klientami, którzy mają swoje sady i uprawiają warzywa. W tym roku na naszym stoisku prezentujemy produkt, który już Państwo znacie i część sadowników i warzywników z niego korzystała, to jest produkt BlueN, a także kompleksową ochronę, o której opowie naczelny sadownik Chemirolu Wojciech Kukuła. Chciałabym tylko zaznaczyć, że na te targi przygotowaliśmy dla naszych klientów katalogi ochrony dla sadów i dla warzyw, tak żebyście Państwo mogli skorzystać z kompleksowej ochrony, a także produktów, które wpłyną na jakość i kondycję zbiorów. Wojtku, co byś rekomendował naszym klientom?
Znaczy tutaj wybrać jeden środek z palety tak szerokich, szerokiej palety produktów, jakie w swojej ofercie ma firma Chemirol, jest bardzo ciężko, dlatego że mamy kompleksowy program nawożenia dolistnego, mamy kompleksowy program ochrony i tutaj możemy kierować się różnymi podejściami. Nasze podejścia dla sadów i warzyw są opracowane w katalogach, o których wspomniała Alicja, do których zachęcamy do, do zaglądania do tych katalogów. Jeżeli chodzi o takie nasze nowości, o których wspomniała już Alicja, mamy produkt BlueN, który idealnie wpisuje się w strategię tutaj dywersyfikacji nawożenia, tak? Mamy produkty, które poprawiają strukturę gleby, dzięki czemu nasze, w naszych sadach i w naszych uprawach polowych jesteśmy w stanie uzyskać plony bardzo wysokiej jakości. Wspomniałem o palecie środków do ochrony przeciwko szkodnikom i chorobom. Jesteśmy dystrybutorem produktów firmy Invigo, dzięki czemu mamy całą paletę środków, które są w stanie nam pomóc w ochronie właśnie przed szkodnikami, przed chorobami i uzyskać piękny, wysokiej jakości plon, który będzie cieszył oko i sadowników, i też warzywników, a przede wszystkim konsumenta, bo jak to mówią, oczy kupują, tak, a dzięki naszym produktom jesteśmy w stanie wyprodukować produkt nie tylko cieszący oczy, ale i zdrowy, a przede wszystkim bezpieczny dla konsumenta.
Ja chciałabym, Wojtku, jeszcze dodać kilka słów o programie, który prowadzisz z kolegami. To jest program Fruit Academia. Kilkanaście lat doświadczenia sadowniczego, komunikaty wydawane na bieżąco. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do zajrzenia na stronę w w w kropka fruit akademia kropka p l, gdzie możecie obejrzeć, zapisać się do tego programu i mieć wszystkie informacje, które w prowadzeniu sadu w danej chwili będą potrzebne. Zachęcamy też Państwa do programu Idę po rekord, no bo rekordy, Wojtku, można zdobywać w różnych uprawach, również w sadach i warzywach. To nie chodzi o rekordy świata czy Polski, ale to też chodzi o rekordy indywidualne każdego sadownika i osoby, która uprawia warzywa.